Przed przystąpieniem do aktywności fizycznej każdy z nas powinien posiadać podstawową wiedzę na temat naszych parametrów życiowych. Jak je zmierzyć? Zapraszam na krótki instruktaż. Każdy z nas przed przystąpieniem do aktywności ruchowej powinien posiadać podstawową wiedzę na temat naszych prawidłowych parametrów życiowych, które powinny być w tak zwanej normie. Normy te mogą być różne u różnych osób, zależy to od wielu czynników, na przykład od wieku, płci, stanu zdrowia, trybu życia, chorób przewlekłych. Kontrola parametrów po- życiowych pozwala na monitorowanie przebiegu choroby, a także weryfikować to, czy jesteśmy gotowi do aktywności fizycznej w związku z obecną pandemią, ograniczeniem dostępu do służby zdrowia. Większość wizyt lekarskich to teleporady, dlatego też to my powinniśmy umieć ocenić nasze parametry życiowe, bo na tej podstawie zostanie udzielana nam porada lekarska. Takie parametry życiowe jak ciśnienie, jak saturacja, jak temperatura, a także liczba oddechów. Na rynku mogą Państwo znaleźć różne rodzaje zegarki, tak zwane smartwatche. Te podstawowe mierzą nam tętno. Pomiary są rejestrowane i zapisywane w aplikacji zainstalowanej na naszych telefonach. Ale należy pamiętać, że osoby starsze nie są w stanie korzystać z takich urządzeń i nie potrafią, więc stosowanie tych prostych urządzeń jak ciśnieniomierz, termometr, y, zmierzenie sobie tego liczby oddechów, kładąc rękę na klatce piersiowej oraz pulsy oksymetr. Ważne jest, żebyśmy nasze parametry życiowe zapisywali w zeszycie, bo pozwoli to na monitorowanie y, przebiegu choroby i lepszy kontakt z lekarzem, który może wykorzystać te parametry do diagnozowania choroby.
Adamed dla rodziny.